Kilka niewidocznych znaków, po których poznasz, że siebie umniejszasz. Umniejszanie swoich sukcesów. Kiedy zrobisz coś dobrze, mówisz to przecież nic wielkiego albo po prostu miałam szczęście. Wycofanie w grupach. Wnosisz do grupy swoje piękne pomysły i myśli, ale ich nie wypowiadasz ze strachu przed tym, że są niewystarczająco dobre albo nikogo nie zainteresują. Unikanie możliwości. Unikasz nieświadomie szans i możliwości, bo zakładasz, że jesteś niewystarczająco dobra. Na przykład w przypadku możliwości awansu. Nieustanne przepraszanie. Przepraszasz nieustannie właściwie bez powodu. W ten sposób odbierasz sobie prawo do zajmowania przestrzeni. Autoironia. Żartujesz siebie nieustannie, w ten sposób chcesz unikać krytyki albo nie traktujesz siebie poważnie. Nadmierna skromność. Kiedy ktoś cię komplementuje, ty to odrzucasz albo zmieniasz temat. Nie dajesz sobie prawa do rozwoju. Nie dajesz sobie prawa do rozwoju i dbania o siebie, bo zakładasz, że na to nie zasługujesz. A ty już dzisiaj jesteś wielka i zasługujesz na to, co najlepsze. Dbaj o siebie. Ściskam cię mocno.